Szkoda, że tych ryb jest tak dużo w tej Polsce. No ale jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent wód mamy w tragicznej kondycji, zanieczyszczonych, zajechanych, zabrudzonych, to jakie życie ma się w tym rozwijać? Przyroda to jest potęga i kombinacje jakieś alpejskie, jakieś kuźwa zasiewanie chmur robią, później się dziwią, dlaczego zalało im miasto. Próbują to zrzucić na jakieś ocieplenia klimatu. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich filmach bez ryb w ogóle. Czy oglądacie filmy bez ryb, czy pomijacie je? No jeżeli jesteście na tym, mogliście też nie wiedzieć, czy coś tu złowię, czy nie. Jakby mi tu drzewo na łeb spadło, też, też by były wyświetlenia. Siedzi. Pięknie. Siedzi. Piękny bot. Tu będzie ładnie. Very good. Very good. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci nie miałem kontaktu z rzekami. Plan na ten rok jest taki, żeby znaleźć jak najwięcej tych dzikich miejscówek. Za trzy dni rozpoczyna się w ogóle sezon szczupakowy. Mamy dwudziestego ósmego kwietnia. Kolejna nowa miejscówka. Jeżeli chodzi o podróże wędkarskie, zaczynamy. No i od razu jedna prośba ode mnie. Ja nie podaję miejscówek na swoich filmach, także również tego nie róbcie, jeżeli ktoś zna te miejsca. Podoba mi się tu. Idziemy szukać rybek. No, syf musi być. Szkoda, że się człowiek musi przyzwyczajać i traktować już prawie jako normę takie widoki, bo to nie powinna być norma. Dobra, spróbujmy tu. Ładna miska jeść nie daje. Znaczy nie chodzi o to, że chcę jeść te ryby, które złowię, ale chodzi mi o piękną miejscówkę. No i na razie kiepściutkie efekty. A miejsce jest przekozackie. Nie ma bez dwóch zdań się prosi o rybę. Tam jest zimorodek. Siedzi sobie na gałęzi. Mówcie co chcecie. Czy to, że ktoś łowi na tych rzekach, czy nie łowi. Są różni wędkarze. Wędkarstwo jest tak wielopłaszczyznowe, że każdy znajdzie po prostu coś dla siebie. A ja mam taką, nie wiem, duszę podróżnika. No lubię odwiedzać te nowe miejsca, zwiedzać, podziwiać, szukać nowych ulubionych, yy, co jakiś czas zmienić otoczenie. Nie tracę czasu, bo mam jeszcze trzy godziny, dzisiaj dwudziestego ósmego kwietnia.
I na czternastą, w ogóle kwiecień jest takim miesiącem i osoby, które śledzą mój kanał, to wiedzą, że kwiecień jest dla mnie takim miesiącem, że wszystko się dzieje u mnie w rodzinie w kwietniu. No i to wygląda w ten sposób, że chociażby tydzień temu były urodziny mojej żony. Dwa dni później były imieniny mojej córki. Dwa dni przed urodzinami mojej żony były urodziny bratanicy. Trzy dni przed urodzinami bratanicy były urodziny mojego brata. Yy, dzisiaj są urodziny mojego teścia. Pierwszego kwietnia się zaczęło od imienin mojej mamy, a trzeciego kwietnia już były urodziny mojej córki. Yy, także tak wygląda kwiecień u mnie. No jest już po dziewiątej i na czternastą urodzinowy obiadek u teścia. To ma być film wędkarski. <laughs> Po prostu chcę tylko powiedzieć, że kwiecień mam zajechany jak pięty Mojżesza pod względem tych wszystkich uroczystości. Szukam rzeki, trochę się zgubiłem. W takich sytuacjach jeszcze bardziej doceniam znaczenie słowa woder. Zwiedzanie nowych miejscówek to jedna z moich ulubionych części wędkarstwa. Oczywiście jest ich znacznie więcej. Coś pięknego. Tam są trawska jakieś. Właśnie to jest to, że nie znam tej wody, nie wiem, gdzie jest głębiej, płycej. A co to za klub, co to za miejsce? Dobra. Czy tu się da? Co się nie da, jak się da. Witajcie w leśnej krainie. I kolejny zimorodek tam poleciał. No tu, żeby w takiej miejscówce nie było rybki. One tam powinny stać i na mnie czekać. No, ale nie stoją i nie czekają. Uuu. Ale trzeszczy drzewko tam. Ciekawe, czy nie pierwszego maja wyklują się pisklęta na nim. Tak myślę, że może od razu na pełnej pójść.
Z Black Fury. A tu już pójdzie przekrojowo chyba wszystko. Od obrotówki. Przez wopki. Może pszczoła? Pszczoła piątka. I działamy. Duża ta pszczoła trochę. No ale cóż. Duża pszczoła, duża ryba. Powiem tylko, że co dochodzę do kolejnej prostej, zaczyna się kolejny zakręt i wygląda jeszcze konkretniej, jeszcze solidniej, jeszcze piękniej. Coś pięknego. Ależ brzozy. Przeogromne. No jak skrzypią, co? Cześć brzozy. No przepotężne. Finalnie sytuacja wygląda w ten sposób, że chodzę dalej, zachwycam się, podziwiam, <laughs> jest przepięknie. E, te wszystkie drzewa też chronią mnie tutaj od wiatru, który ewidentnie dzisiaj wieje. Rzucam raz na te wopki, raz na obrotówki, kombinuję. O! Tutaj te drzewa, to jest potęga. Powiem szczerze, że w kontakcie z przyrodą, tak jak tu, tak jak tu, ten wiatr jak zawieje, te drzewa jak zaczynają się bujać, e, już taki respekt powstaje, czy za chwilkę żadne nie spadnie i tak dalej, ale przyroda to jest potęga i kombinacje jakieś alpejskie, jakieś kuźwa zasiewanie chmur robią, później się dziwią, dlaczego zalało im miasto. Próbują to zrzucić na jakieś ocieplenia klimatu. No cóż, w takim świecie żyjemy. Ludzie mają jakieś swoje misje w głowie, różne. Próbują na siłę przekonać do tego innych. Po prostu zarobić mnóstwo pieniędzy. Było branie. Albo tam coś jest pod wodą, ale albo branie, albo odbiła się paletka. Na kotwiczce nic nie ma. Jeszcze dam szansę Hunterowi tutaj. No jak nie on, to kto? Jak nie ten Hunter, to co? To jaka inna przynęta? Aha.
Zachodni wiatr wieje przez wcale nie betonowe knieje, tylko takie prawdziwe. Szkoda, że tych ryb jest tak dużo w tej Polsce. No ale jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent wód mamy w tragicznej kondycji, zanieczyszczonych, zajechanych, zabrudzonych, to jakie życie ma się w tym rozwijać? No też nie ukrywam, że na pewno, na pewno sto procent jest tak, że jak się zna jakieś miejsce, to daje niesamowitą przewagę, bo tak to jest na chybił trafił. Ładnie, ale co z tego? Ładnie, ale bez rybów. Ładna rzeka bez rybów. Którędy ja tu przyszedłem? Tu przechodziłem pomiędzy tym drzewem. Dobra, to teraz tędy. No ładnie, no pięknie. No. Aż kij mięknie. Kolejna miejscówka z cyklu. Może tu się uda. Wiara czyni cuda. Tu to wygląda, jakby było... Uuu, źle. Źle to oceniłem. Panteru, czy ty masz dzisiaj zamiar coś złowić, czy nie? Bo ja tak. Tylko nie wiem, czy sobie odpowiednio wybrałem towarzysza tych zabaw. Przepiękny ten ciek wodny. Mini rzeczka, opodal krzaczka. Nie wiem, co jest powodem, czy tu po prostu nie ma ryb. Nie miejcie też do mnie pretensji, że wrzucam ten film, bo ten film, po prostu filmy, które wrzucam na kanał, są też dla mnie pamiątką. Kiedyś sobie jako stary dziad usiądę i popatrzę, gdzie tam podróżowałem. Mam nadzieję, że będą jeszcze ryby wtedy, jakiekolwiek w wodzie. No i cóż, chyba tyle. Mimo wszystko dajcie znać też w komentarzach, czy na przykład takie filmy bez ryb mają jakąkolwiek wartość dla was. Dla mnie mają, no, takie wędkarskie podróże, zwiedzanie nowych miejscówek, ale wiadomo, że jak są ryby, widziałem na kanałach, które mają po pięćdziesiąt subskrypcji. Jak tylko mają jakąś kozacką rybę, no to, to, to i wyświetlenia są, i wszystko się zgadza, i, i flow jest, tylko że no też pewnie to raz na jakiś czas taki, taki film wiedzie, no i co później. Ja staram się gdzieś tam mimo wszystko W jednej koncepcji utrzymywać ten kanał. Rozgadałem się, słuchajcie, nie przedłużam. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich filmach bez ryb w ogóle. Czy oglądacie filmy bez ryb, czy pomijacie je? No jeżeli jesteście na tym, mogliście też nie wiedzieć, czy coś tu złowię, czy nie, ale yy, czy te ryby są rzeczywiście najważniejsze. Gdyby mi tu drzewo na łeb spadło, też, też by były wyświetlenia. Nie przedłużam absolutnie. Miło spędzony czas. Jest klimat. Fajna, fajna, uro-, urokliwa ta rzeczka mała. No i to chyba tyle, przynajmniej na dzisiaj. Wrócę tu jeszcze, bo nigdy nie staram się oceniać po jednym razie miejscówki, tym bardziej, że nie znam jej i żeby się nauczyć dobrze miejscówki, znaleźć kilka fajnych miejsc, na przykład na rzece, gdzie te ryby przeważnie się trzymają, no to trzeba poświęcić na to czas. Ja nie zabieram już waszego czasu dłużej. Dziękuję bardzo, że byliście. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.